Cześć, witajcie w Królu Arturze. No i jesteśmy w zakazanym dungeonie, ale przeszedłem normal. No i od tego sezonu mamy również hard, więc pewnie niektórzy ten normal skończyli troszkę wcześniej. No mnie jednak chwilę nie było, więc chciałem z wami zobaczyć, jak ten hard wygląda. Ruszymy na rekonesans. No i zobaczmy, jak to w ogóle, czy ten hard jest rzeczywiście taki hard. Ja oczywiście gram free to play, więc cóż my tu mamy zrobić? Chyba dwóch support heroes i dwóch i control hero z Flame Relictem. No to to będzie Morgana. To już będzie jako control hero z Flame Relictem. Teraz tak, jeżeli chodzi o support, to może weźmiemy sobie tutaj tego czempiona, no i na przykład tego i Bedivera. I wtedy mamy te warunki spełnione. Zobaczmy, jak to generalnie wygląda. Czy oni są tu w jakiś sposób ustawieni już? Nie bardzo. No to poustawiamy ich mniej więcej tak, jak ja to zwykle robię. No i zobaczymy, jak sobie poradzą właśnie w tym hard dungeonie. Dajcie znać, czy już zaczęliście ten dungeon, bo wiem, że niektórzy... Ojejku, ależ tutaj uderzają mocno. No to rzeczywiście hard jest hard. Ja już nie mam drużyny za bardzo. Nawet im niewiele zrobiłem. Dobra, czyli to nie zdało egzaminu, czyli coś jeszcze spróbujemy inaczej. Dwóch supportów. No to wydaje mi się, że tak mogłoby być. Może tak jeszcze zrobimy. A, tu nie jest support. Nie mam requirementów, ale coś jeszcze, żeby większą przewagę wypracować. Może Merlin? Ale nie wydaje się to specjalnie tutaj łatwe. Merlin niech ich mrozi. Ach, bo oni tu się tutaj nic nie zapisało z tych ich skilli.
To nie jest jednak duża przewaga. Izolda. No nawet sama Izolda potrafi tak uderzyć, że... No nie, ich uderzeń nie przetrwam. Coś tu trzeba będzie jednak innego wymyśleć. Jeszcze Merlin mi wskrzesił Bedivera. Może skupcie się właśnie na tych... Ale te podstawowe strategie, no może teraz w końcu w jakiś sposób się załapią, czyli wypracowanie przewagi Sergiusza i Morgany, tej prędkościowej. Może to jakiś sposób będzie, bo ten początek był dosyć, dosyć mocny. A teraz już chyba się w końcu ułożyli. Czy oni tylko tyle tego wigoru wyprodukują, ale wszystkich zamroziłem. No i jeszcze ta przewaga szybkościowa, która tutaj wynika. No i tak, dwóch czempionów free to play, czyli Sergiusz i Morgana. Merlin i Bedivere teoretycznie nie, no ale można by tu, to chyba właśnie oni utrzymają nam tą przewagę szybkościową, więc generalnie ten damage dealer mógłby być każdy i również no, jakaś kontrolna jednostka supportowa, także myślę, że każda. No i pierwszy wydaje się, że po początkowym niepowodzeniu pierwszy etap chyba już tutaj się uda przejść. No i się udało. Czyli mamy po prostu dodatkowe warunki. Co tu za nagrody wpadają? 200 zł, dużo drewna i tego metalu. No i jest waluta właśnie z Forbidden Dungeonu Hard. Tutaj nadal spełniam. To jest to samo. No to spróbujmy to samo. Zobaczmy, jak to wyjdzie. Generalnie tym samym składem. Czy uda się tu utrzymać tą przewagę? Być może było tak, że to... Nie wiem, czy tu zadziała w ogóle ten freeze od... Ojejku. A i dużo stanów. No i tutaj Paskudne te stwory. Nie chcą się frizować. Nie do końca tutaj chyba właśnie. A nie, jednak teraz się zafrizowały. Mam nadzieję, że tutaj te skille też nie są zachowane. Aj, no to tak jak ciągle muszę ustawiać, no to to się nie uda. Tu myślałem jednak, że będą zachowywać w pamięci te ustawienia drużyny. To by się przydało. No i skontrolujemy na następnym stage'u, o ile tego uda się przejść, ale już moi trochę odzyskali inicjatywy. O, albo za wcześnie powiedziałem, bo ten szczuras mi tutaj atakuje. Taki mutant, no nie wiem, tak mi się ze szczurem kojarzy. No właśnie. Kilku czempionów tutaj nawet no, podczas Clan Warsów usiłowałem zrobić, choć jak wspominałem, troszkę kilka dni mnie nie było, ale gdzieś tam przez jakąś dostępną chwilę coś się próbowało poczynić. No dobrze, mamy znowu walutę, mamy ten, zobaczmy, jakie są następne warunki. Wszystko na razie jest to samo. Tak, czyli ten kontrolny z Flame Relictem, no to chyba Morgana to spełnia i dwóch supporterów. No dobrze, to tak, żeby było troszeczkę jeszcze inaczej. Kto tu jeszcze jest z supportu? No właśnie, na przykład Ania jest z supportu. O, nawet jest ta Ardoin. To weźmy free to play czempiona. Tylko zobaczmy, jak te warunki, czy zapamięta, czy nie zapamięta. A, bo to jest w ogóle ten. No nie zapamiętuję tego, więc to jest troszkę upierdliwe, żeby tu ciągle to ustalać. No i ten to będzie się tutaj bronił dosyć pewnie mocno. No i trochę niepotrzebnie Ardoin wziąłem, bo ona go raczej chyba nie skróliczkuje. Ale też nie wiem, czy akurat taka postać no, w jakiś sposób by też podlegała zamrożeniu przez Merlina.
Jakoś nie wie. A on ma w ogóle... Nie. W końcu jakiś damage wszedł w niego. Zaczął wchodzić, bo już myślałem, że ma ten damage reduction, czy tam... A co to jest w ogóle za buff? Abnormal status immunity. Czyli rzeczywiście nie będzie można go tutaj zafrizować albo skróliczkować. No i nadzieja właśnie tutaj generalnie no, w utrzymaniu tej szybkościowej przewagi, ale jak widzicie, jedno jego uderzenie i praktycznie mojej Morgany już tu nie ma. Ale może to wystarczy jeszcze, zanim odbuduję ten swój cały atak gauge. Okej, no wystarczyło. Dzięki Bediverowi. No każdy na pewno, nawet jeśli nie ma Bedivera, to ma jakiegoś damage dealera. No tu całkiem sporo na przykład tych, ale mogłyby też inne te mityczne właśnie fragmenty wpadać. Tu też mamy dokładnie takie same. O, będzie też stamina, jeżeli wygramy z tym stage'em. No dobrze, zostawmy tą Ardoin, tylko dajcie mi tu skille ustalić, bo tu jak zwykle jest źle. No i tu są trzy króliczki. O, widzicie, był odcinek właśnie z Ardoin. Co to jest za fantastyczna postać. Trzy króliczki i w ten sposób trzy ataki mnie ominęły. Teraz dwa króliczki, więc znowu będzie w porządku. No bo strasznie mocno uderzają te postaci, więc wydaje mi się, że to taka strategia trochę właśnie wypracowywania tej przewagi szybkościowej, a też no, trochę jakiejś kontroli. No patrzcie, jak on uderza. Jedno uderzenie i do połowy Sergiusz zszedł. Reszta też całkiem sporo. No ale jak to są króliki, teraz znowu wszystkie trzy. O, już jeden z potworów powstał. No to wtedy mam spokój z tymi ich uderzeniami, przynajmniej przez tą króliczą turę.
No więc tak, już wymieniłem tutaj Ardoin, to już mam nadzieję, że tą postać na tym etapie gry uznacie jako free to play. Został Bedivere, no ale ja po prostu nie mam lepszego tutaj zadawacza obrażeń, więc musiałbym kogoś przebudować dosyć mocno, jakąś Kay na przykład tutaj, albo kogoś w tym stylu. Ale myślę, że też kogoś macie, kto mocne uderzenia tutaj może zadać. Ciekawe, czy będą dodatkowe bilety, bo mamy ich 5 tutaj, jak widziałem, na ten Dungeon Hard. No i czy są do zdobycia tak jak to było w Normal Dungeonie, że były jakieś dodatkowe. Nie będziemy oczywiście, tak, są dodatkowe, ale może aż tyle to my nie będziemy walczyć. Teraz mamy Vivien. To jest cały czas to samo. Może to się zmieni po, nie wiem, 10 walkach, czy coś w tym stylu. No, na tą chwilę to moja strategia jest właśnie dokładnie taka, tylko dziwi mnie, że muszę tutaj ciągle ustawiać im te skille. Mogłoby to być zapamiętywane. Może tutaj damy im, żeby w tą Vivien... A, Vivien już jest króliczkiem. Tutaj ci kultyści się czarują. No dobra, zobaczymy. Słuchajcie, bo to miał być właśnie taki rekonesans, żeby zobaczyć, na czym ten Hard Dungeon polega. No póki co warunki na każdą z tych 5 komnat, które sobie tutaj sprawdziliśmy, były takie samo. Czyli mamy Morganę, która spełnia nam właśnie kontrolną jednostkę z Flame Relictem. Dokładamy dwóch jakichś supportów, no i zostaje ten raczej jeden slot na damage dealera. Choć pewnie generalnie co po niektórzy supporterzy to też niezły damage potrafią zadać. No jak tu widzicie, Ardoin jak zwykle mi się sprawdza, choć pewnie jak zwykle też MVP zostanie Bedivere z racji zadawanych obrażeń, ale no, że tych królików Ardoin tutaj w przeciwnika szeregach robi całkiem sporo, no to to mi pozwala uniknąć naprawdę mocnych ciosów ze strony przeciwników, no bo gdyby oni tutaj we czterech czy trzech atakowali, no to raczej ta moja drużyna by tego nie przetrwała. Natomiast jak z tych czterech przeciwników są trzy króliki, czasem cztery, czasem dwa, no to znowu kolejna walka wygrana. Dajcie znać może, czy chcecie, żebym tu jeszcze ten Hard Dungeon odkrywał, bo przypuszczam, że te warunki jednak będą się zmieniać. O, tu już jest na przykład tylko jeden warunek i trzeba mieć Rare Heroesa, czyli generalnie mógłbym zostać z tą drużyną jako taką, a wpadło kolejne 5 biletów. No ale żeby ten film nie był przydługi, no to tak w formie właśnie, jak to miało być, rekonesansu i pokazania Wam Hard Dungeonu, tak to generalnie wygląda. Możecie dać znać, czy chcecie jeszcze, żeby z tego jakiś odcinek powstał, jak te właśnie wymagania będą się zmieniały. Na tą chwilkę to tyle. Trzymajcie się. Cześć.